Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Na najważniejszych rynkach giełdowych zeszły tydzień przebiegał według podobnego scenariusza. Pierwsza połowa wzrosty, druga spadki lub stagnacja. Pozytywnie wybijała się jedynie Azja, przede wszystkim za sprawą dobrych danych z Chin. Wskaźnik PMI dla przemysłu we wstępnym odczycie pokazał wartość niewidzianą od 18 miesięcy, zwiastując, że państwo środka może wychodzić z małego dołka koniunkturalnego, w jakim się znalazła. Dodatkowo pomogły powracające plotki o planach chińskiego rządu wprowadzenia nowego programu stymulującego gospodarkę. Europie również pomogły odczyty indeksów PMI. Dla całej strefy euro, jak i dla jej największej gospodarki Niemiec odczyty były lepsze od oczekiwań, jednak pod koniec tygodnia przyszły gorsze dane z Niemiec. Indeks IFO spadł kolejny raz z rzędu i to mocniej niż się spodziewano, a ten indeks jest śledzony z większą uwagą przez inwestorów niż PMI. Czarę goryczy dopełnił raport Bundesbanku, który przygotował analizę sugerującą, że w drugim kwartale gospodarka niemiecka nie urosła wcale, jak również ogłoszenie kolejnych sankcji Unii wobec Rosji, co budzi duży niepokój wśród niemieckich biznesmenów prowadzących z Rosją rozległe interesy. A na dokładkę rozpadł się koalicyjny rząd na Ukrainie, co w sytuacji prawie wojny domowej i stojącej u granic obcej armii postrzegane jest jako dodatkowy czynnik ryzyka. Ta wiadomość wpłynęła znacząco na wyniki ostatniej piątkowej sesji, zarówno w USA, gdzie S&P 500 zakończył tydzień na tym samym poziomie, co zaczął, jak w Europie, gdzie na przykład niemiecki DAX zamiast niewielkiego wzrostu zanotował prawie procentowy spadek, a wszystko w ostatnich minutach piątkowego handlu. Na tym tle polski rynek wyglądał na ostoję spokoju, żeby nie powiedzieć na bezpieczną przystań. Akcje w tydzień zdrożały o 0,5%, głównie za sprawą dużych spółek. Złotówka zachowywała się bardzo stabilnie, tracąc jedynie około 2 groszy do dolara, który wreszcie zaczął się umacniać na rynku walutowym, a popyt na polskie papiery skarbowe sugeruje wręcz, że zagraniczni inwestorzy postrzegają nasz kraj właśnie jako bezpieczną przystań, zwłaszcza jeśli porównują do nas rynki za naszą wschodnią granicą. Oczywiście nasza dzisiejsza siła, zwłaszcza rynku giełdowego, to raczej odreagowywanie fatalnej drugiej połowy czerwca i pierwszej lipca, a i tak WIG20 zdołał odrobić dopiero połowę strat. Jeśli jednak spojrzymy na nasz rynek finansowy globalnie, uwzględniając walutę i obligacje skarbowe, to przy wciąż dołujących danych makro, ostatnio symboliczny, mniejszy od spodziewanego wzrost sprzedaży detalicznej w czerwcu oraz wobec nieuchronnie zbliżającego się momentu, w którym ostatecznie będzie można zobaczyć, jak mało osób zostanie ze swoimi przyszłymi składkami w OFE, marginalizując tym samym wpływ funduszy emerytalnych na nasz rynek giełdowy, No, można zaryzykować stwierdzenie, że jest całkiem nieźle. Oczywiście główne skrzypce w budowaniu nastrojów, również na naszym parkiecie, grają największe rynki, w tym przede wszystkim Ameryka. I tak będzie w rozpoczętym tygodniu, w którym mamy kolejne posiedzenie Fed i ważne dane z rynku pracy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny Puls Rynku w następny poniedziałek. Do zobaczenia.